KS Biegosfera wspólnie z firmą Basketball Investments zorganizowali dla szkół z naszego okręgu Mikołajki na sportowo. Impreza, która odbyła się w hali Gdynia, stała się świetną okazją dla promocji nowego i, jak zapewne niedługo się Państwo przekonacie, prężnie działającego klubu sportowego.
Weszliśmy we współpracę z Basketball Investments i zorganizowaliśmy z nimi festyn mikołajkowy. Poprosili nas o organizację atrakcji fizycznych, ruchowych dla dzieciaków, także zorganizowaliśmy stanowisko Cheersfera, gdzie dzieciaki uczyły się tańca.
Celem zajęć taneczno-gimnastycznych będzie nauka podstawowych elementów z zakresu gimnastyki artystycznej, tańca, akrobatyki oraz baletu oraz łączenie tych elementów w układy taneczno-akrobatyczne. Odnośnie choreografii tanecznych, będą one miały głównie charakter cheerleaderski. Ze względu na to, że sama się tym zajmuję, tańczę w zespole Cheerleaders Flex Sopot, którego jestem również kapitanem. Jest to zespół, który tańczy głównie na Ergo Arenie dla trzech sekcji sportowych, a także jesteśmy oficjalnymi cheerleaders reprezentacji Polski w siatkówce mężczyzn oraz kobiet. Wiemy, że nasze pokazy budzą zainteresowanie wśród młodych dziewczyn, które bardzo chętnie przychodzą do nas na treningi, pytają się, czy mogą dołączyć do zespołu. No niestety my przyjmujemy już osoby pełnoletnie z jakimś doświadczeniem tanecznym, tak więc myślę, że dobrą inicjatywą jest po prostu utworzenie takiej grupy dla mniejszych dziewczynek, które potem będą mogły dołączyć chociażby do jakiegoś profesjonalnego zespołu cheerleaders.
Na koniec było to główna atrakcja całej imprezy, gdyż na sam koniec wszystkie dzieciaki, które się uczyły tańca na głównej hali, zaprezentowały wyuczony układ do muzyki bardzo znanej ostatnio Gangnam Style. <laughs> Także było dosyć dużo emocji tanecznych. Oprócz tego zrobiliśmy lekkoatletyczny wyścig rzędów, wyścig z przeszkodami, eliminacje, finały. Także tutaj prowadziliśmy klasyfikację szkół. Wygrała szkoła sportowa z Człuchowa. Gratulujemy.
Chcieliśmy wykorzystać troszeczkę ten event, ten festyn do promocji naszego klubu. Rozdawaliśmy ulotki, prowadziliśmy nabór, prezentowaliśmy naszych instruktorów, organizowaliśmy zajęcia, które można było oglądać, tak zwane pokazowe. I od stycznia stuprocentowo ruszamy z zajęciami. Cały czas prowadzimy nabór, także można zapisywać dzieciaki do klubu sportowego Biegosfera. Prowadzimy gry i zajęcia z gier i zabaw, z tańca, tak zwana chillsfera, oraz dla starszych dzieciaków lekkoatletyka. Zapisy przez internet ze strony ksbiegosfera.pl, a także w sklepach sportowych Biegosfera. No i wszystkim jako klub sportowy Biegosfera chcieliśmy życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, radości, a także dużo energii, aby nie zapominać o aktywności sportowej, o ruchu, gdyż to jest najprzyjemniejsze, co może spotkać w życiu człowieka.